Witajcie, widzowie, dzisiaj gramy w Granny na easy. I dzisiaj próbujemy ją przejść. Myślę, że nam się uda. Film może będzie być długi, zanim ja przejdę Granny. A dobra, budzimy się. Budzimy się, budzimy się. Dobra. To zagrujemy babcię. I chyba tu przyjdzie zaraz. Dobra, przyjdzie. No chyba. Dobra, przyszła. Idź tam, idź tam. Ja ci zamknę to. Jak pozwolisz. I chwila, tylko sobie coś ustawię. Dobra, tutaj mamy coś na start. O, to bardzo, ale to bardzo dobrze, bo utniemy babci prąd. Trochę ją tu zagrujemy. To też sobie otworzymy, bo ona jest wolna, ona chodzi 5 lat w jedną stronę, więc zanim ona tu przyjdzie, to może minąć 5 albo nawet 10 lat. Nigdy tu nawet nie może przyjść, bo jest strasznie wolna. Jest wolniejsza niż żółw na Amazonie. Dobra, jeszcze pójdziemy babcię uśpić. Dobra. Babcia do spania. Włączamy jej saunę. Ach, schowmy się do auta. Albo nie, tu jest lepiej. Dobra, ale czy babcia przyjdzie? 10 lat później, no. Gdzie jest babcia? 10 lat już minęło. Oj, no w końcu 10 lat minęło i 10 lat szła. Dobra. Dobranoc, babciu. Dobra. Tu nic nie ma. Zepsujemy babci auto. Autem dziś nie ucieka. O, cześć do karabinu. Bardzo dobrze. Dobra. Mamy 2 minuty, żeby sobie coś ogarnąć. Dobra. Jeszcze trzeba znaleźć tą książkę. Co jest? No mamy, dobra, to będzie łatwe. Tylko gdzie jest kusza?
Tu jest obraz na dodatkowe życie, ale nie chcę zbierać. Czyli mamy babcię z głowy na 2 minuty. Sobie tu w kuchni coś, może pierożki znajdziemy, podgrzejemy i zjemy. O, część do karabinu. Dobra. Nie, mamy tu. O, mamy też klucz i dwójka do wentów. Dobra. Idziemy. Idziemy obudzić drugą babcię. Babcia nam da klucz i pójdziemy do wentów do trzeciej babci pająk. Dobra, gdzie jest kusza? Tutaj jest akumulator tylko. Dobra. O, część do karabinu. Czyli mamy już shotgun chyba od O, to mi się bardzo przyda. To próbuję tam zrobić tam i później uśpić babcię. Tylko gdzie jest kusza? Dobra. Naprawdę nic tu nie ma. No gdzie jest kusza, no? Znowu usypiamy babcię. Tylko zanim ona tu przyjdzie, to minie 10 czy kolejne 20 lat. Powinna tu przyjść. No to musimy to? To znaczy, że jak zaczekamy na babcię i pójdzie do sauny i ją uśpimy, to znajdziemy kuszę. Nie, przecież ja kuszy tu nie miałem. Aha, już mi się wszystko pomyliło, widzowie. Bo robiłem reset Granny i myślałem, że mam kuszę. No babcia nic tu nie ma w samochodziku. Ale babcia teraz idzie spać, dajmy jej spać. Może coś na polu będzie. Co będzie? 2 minuty z głowy, dobra.
Dobra. Dobra, to sobie otworzymy. Dobra. Wskakujemy przez okno babci. I idziemy no, znowu część do samochodu. Może sobie ogarniemy shotguna, żeby usypiać babcię na 2 minuty i 30, 2 minuty i 30 sekund, a może nawet uśpimy babcię benzyną? 2 minuty nawet nie minęły, a ona znikła już. No kto by się spodziewał? 2 minuty nawet nie minęły chyba, no nie minęły. No a babcia znikła, no. Po prostu sobie poszła na grzyby, no. Dobra, czekam, aż przyjdzie. Tylko to zajmie kolejne 20 lat i zanim ona tu przyjdzie, to będzie z niej tylko kościotrup. I teraz z niej zostanie tylko. Babcia tu nigdy nie przyjdzie. No idzie tu ona. 50 lat później, no co jest, no. Babci nie ma. What? Babcia jest szkieletorem i tu nie doszła. Ona chyba wie, że wnuczek próbuje ją zamknąć w saunie. Albo ona jest po prostu głucha, nie dosłyszy. Bo ma 1000 lat. Dobra, to babcia chce się bawić tak, tak? To już się pobawimy z nią. Idzie. A czemu tu nie przychodzi, no? Mówiłem, że jest kościotrupem i tu nigdy nie przyjdzie. A jak mnie teraz babcia zaskoczy raz. Dobra. O, nawet lepiej, 2 minuty i 30 sekund. No bardzo fajnie, jedziemy tam do tej piwniczki, tam u babci. A jak nie, to zrobię dziś 14 minut się będzie nagrywało i to będzie część pierwsza i zrobię część drugą. Tutaj próbujemy je strzelić. No w końcu udało się i możemy zamrażać babcię. Nawet tu jest Filip. To zamrozimy babcię.
Nie, bo babcia w to nie wejdzie. Nic tu nie ma u babci po prostu. Ona nigdzie nie wie, gdzie ja jestem. Idzie. Dobra, idziemy tam z powrotem. Dobra, hałasujemy. Bo tu chyba nigdy nie przyjdzie. Chyba mam gdzieś tego miśka. A serce mi bije. To się... Ej, patrzcie, babcia się zamroziła. Patrzcie, widzowie, nie ma babci. Jej! Ups, chyba zepsuliśmy babcię. O, to trzeba ją naprawić. Chwila, zawołam do kogoś. Halo, panie naprawniku. Znaczy, mechaniku, musisz pan naprawić babcię. <laughs> Zepsuła nam się chyba na 5 kawałków. Ej, może w kiblu jest klucz po prostu. No nic nie ma i czemu Granny ma rozbite lustro? Chyba miała wypadek szkolny. Chyba miała wypadek babcia. Idziemy na górę. Idziemy na górę.
Manekina. A zaraz, przecież babci nie ma. A, to sobie tu trochę się pobawimy z babcią. Tylko nigdzie nie mogę znaleźć tych kluczy. Zaraz, przecież nasza druga babcia ma klucze, nie? No przejdziemy do niej. Tak, dała nam kluczyk i ten kluczyk jest ważny, bo idziemy teraz do wentów. Bez żadnej broni. Tylko aby tu babci nie było. Dobra. Schodzimy. Prawdziwy kod to dwuja. No. Byśmy kark złamali. Dobra, widzowie, będzie part drugi. Żegnam.